Tomasz Jakubiak szczerze o swojej przeszłości i trudnej relacji z żoną. Kucharz mówi o problemach z alkoholem i narkotykami. Walczący z ciężkim nowotworem Tomasz Jakubiak szczerze opowiedział o swojej trudnej przeszłości. Znany kucharz i juror programu MasterChef zmagał się z uzależnieniami, które niemal zniszczyły jego relację z żoną Anastazją. W marcu tego roku u Tomasza Jakubiaka zdiagnozowano rzadki nowotwór. Choroba zmusiła go do podjęcia leczenia w Izraelu, gdzie od grudnia przechodzi intensywne badania i przygotowuje się do operacji. Tutaj opieka wygląda stanowczo inaczej. Mam swój pokoik, a moja rodzina mieszka dwa piętra wyżej w hotelu. Mogą ze mną spędzać czas, co jest dla mnie bardzo ważne, mówił w relacji na Instagramie. Kucharz wielokrotnie podkreślał, że siłę do walki czerpie właśnie od rodziny. Jakubiak szczerze o problemach z alkoholem i narkotykami. Był okropny, Tomasz Jakubiak w rozmowie z dziennikarzami Dzień Dobry TVN otwarcie wyznał, że na początku związku z żoną Anastazją zmagał się z poważnymi problemami, uzależnieniem od alkoholu i narkotyków. Byłem strasznym człowiekiem, w strasznych nałogach. Alkoholikiem byłem. Poniekąd byłem też mocno w narkotyki wywalony, więc miałem problem, żeby się w ogóle ogarnąć, opowiadał. Ich relacja rozpoczęła się w nietypowy sposób. Już na pierwszej randce Anastazja zaszła w ciążę. Jakubiak przyznaje, że nie traktował partnerki najlepiej, co dodatkowo komplikowało ich początki. Był okropny, wspominała żona, ale podkreśliła, że widziała w nim potencjał na lepszego człowieka, pomimo tego byłam spokojna o to, że będę miała z nim dziecko, bo widziałam w jego oczach, że on jest dobrym człowiekiem, że nigdy mnie nie skrzywdzi. Początki relacji Tomasza Jakubiaka z żoną były bardzo trudne. Oprócz zmagań z nałogami, życie Jakubiaka skomplikowało się jeszcze bardziej w obliczu pandemii COVID-19. Para zmagała się z problemami finansowymi, Tomasz stracił zlecenia w telewizji, a Anastazja w nieruchomościach.
W tym wszystkim nie mieliśmy mieszkania i nie mieliśmy gdzie się podziać. Mieszkaliśmy trochę u Anastazji, z jej mamą, trochę u mojego kolegi. Zaczęła się jeszcze pandemia, więc splajtowaliśmy oboje całkowicie. Był bardzo trudny czas dla nas. Ja w tym czasie też nie byłem przyjemnym gościem, wspominał Jakubiak. Anastazja pragnęła wspierać Tomasza w najtrudniejszych chwilach. Jak sama przyznała, na początku chciała wejść w rolę ratownika i zmusić partnera do zmiany. Szybko jednak zrozumiała, że bez jego woli nic nie zdziała. Doszłam do punktu, w którym stwierdziłam, że albo się zmieni i przestanie, albo po prostu się rozstaniemy, powiedziała. To właśnie ten moment, gdy Anastazja odpuściła, stał się kluczowy dla Jakubiaka. Kucharz zdecydował się zawalczyć o siebie i rodzinę. Dziś przyznaje, że bez wsparcia żony nie wyszedłby na prostą.